To bardzo dziwne i specyficzne przeżycie przekroczyć granicę, która nie istnieje. Jeżeli macie ochotę to zrobić, możecie to zrobić właśnie tutaj. W tym momencie jesteśmy nad Mołdawią, a za tymi torami jest Naddniestrze. Według zachodnich mediów Naddniestrze to samozwańcza separatystyczna republika, gdzie bez problemu można kupić kałasza. Jest to gruba przesada. Naddniestrze to bardzo spokojne pseudopaństwo przypominające mini Białoruś. Pseudo, bo poza Abchazją i Osetią żaden byt nie uznał Naddniestrza za państwo, mimo że jest ono całkowicie niezależne od władz mołdawskich scentralizowanych w Kiszyniowie. Mołdawia nadal uznaje Naddniestrze za swoje terytorium, dlatego wjeżdżając do Naddniestrza z Mołdawii mijamy mołdawskich policjantów, a nie służbę graniczną oraz rosyjskie wojska pokojowe. To był cudzysłów. Po naddniestrzańskiej części granicy, gdzie wyraźnie widoczne są już sierpy i młoty, naddniestrzański pogranicznik wystawi karteczkę z rejestracją, bo w myśl prawa międzynarodowego nie ma uprawnień, żeby wbić pieczątkę do paszportu. Kolejna ciekawostka to ceny i waluty. W pridniestrowskich sklepach zapłacimy tylko rublami naddniestrzeńskimi, pieniądzem niewymienialnym poza Naddniestrzem. Takich paradoksów i ciekawostek jest w Naddniestrzu multum. Projekt Naddniestrze realizujemy wspólnie z kanałem Ciekawe Historie mojego brata, z którym byliśmy w Naddniestrzu wiele razy. Link do jego odcinka przedstawiającego głębszy historyczny i polityczny obraz Naddniestrza podaję w opisie filmu. To jest właśnie mój brat, a to jest Roman. Roman jest największym fanem Polski na świecie. Nauczył się m.in. polskiego z YouTube'a
97% Rosjanów.
i będzie nam pokazywał Naddniestrze. Zapraszam. Cześć, witam was serdecznie, tym razem z Naddniestrza, z Tiraspola. Pokażę wam mieszkanie, jakie wynajmuję tutaj za $11 dziennie. A więc tak, tu jest jeden pokój z takim balkonem jakby. Przechodzimy dalej. Piękna tapeta, gustowna. Tu jest sypialnia, sorry za bałagan, też z takim balkonem, gdzie można sobie suszyć ubrania. Korytarz, toaleta, jak to toaleta. Łazienka z pralką i kuchnia, stanowisko z kąpem. Sprawa obowiązkowa w Naddniestrzu to koniak Kwint. Polecam. Koniaczek musi być w Naddniestrzu, jak jesteście. Czy to w drinkach, czy w postaci shotów, jak kto lubi. A tu słynna sprawa, naddniestrzańskie pieniądze, których nie da się wymienić nigdzie poza Naddniestrzem. Są niewymienialne, dlatego że Naddniestrze nie jest uznawane jako państwo międzynarodowo. Przelicznik na dzisiaj to 16,5 rubla na 1 dolar. Tutaj są monety słynne, prawdopodobnie te właśnie były wybijane w Polsce, co spowodowało mały skandal dyplomatyczny. A tutaj słynne plastikowe kopiejki, przepraszam, ruble, którymi można też tu płacić. Taki nowoczesny dosyć pieniądz. Co ciekawe, że mieszkanie takie jak to jest nazywane mieszkaniem po euroremoncie, czyli po prostu takim remoncie na europejski styl. Mieszkania, które nie są po euroremoncie, wyglądają znacznie gorzej. Być może mi się uda znaleźć moje filmy z 2012 roku, gdy byłem tu po raz pierwszy i wtedy pokażę wam, jak wyglądają mieszkania przed euroremontem.
Tu jest naprawdę niezły klimat, tak wygląda klatka schodowa, możecie sobie zobaczyć. Tutaj są skrzynki pocztowe, tam jest winda i wychodzimy na zewnątrz. Tu są śmieci. No tu możecie zobaczyć naklejkę kredyty i z tyłu jest naklejona praca w Polsce. A to jest budynek, w którym mieszkam. Widać go teraz z tyłu. Jest stary. Pokażę wam go z tej strony. Stare, ale jary. Przy upałach 35 stopni, jakie to były teraz latem, trzyma chłód, naprawdę, to jest spoko. Z grubej cegły czy tam czegoś zrobiony jest. Tu są moje okna. Muszę przyznać, że od mojej pierwszej wizyty w Naddniestrzu bardzo się Naddniestrze zmieniło. Z tyłu macie taką typową chruszczówkę, czyli stary budynek kiedyś wybudowany. Jeszcze tam w latach powiedzmy 60. pewnie albo 50. Natomiast nowe budynki, nowe biznesy powstają i wygląda to zupełnie inaczej. Ja widzę zmiany. Roman, którego poznacie, mówi, że nic się tutaj nie zmienia. Ja zdecydowanie widzę zmiany, jeżeli chodzi o Naddniestrze. Google, jak wiadomo, nie uznaje, że tutaj językiem narodowym jest rosyjski, tylko raczej mołdawski, uznaje, że jest to część Mołdawii. Tu macie dobry przykład. Jestem przy jednej z głównych ulic Tiraspola. Skrzyżowanie ulicy Lenina i ulicy 25 października. Strada Lenin, strada 25 Oktobrie, nie wiem jak to się czyta po mołdawsku. A tutaj jest napisane po rosyjsku. Ulica Lenina i ulica 25 Oktobria. Chciałem wam pokazać fajny patent, który zawsze tu stosowałem w Naddniestrzu na wyciąganie pieniędzy z bankomatu. Najlepiej mieć gotówkę oczywiście, ale jeżeli macie kartę Visa, no to z reguły było tak, że można było tę kartę Visa czy też Mastercard użyć tutaj w jednym z bankomatów. I były do wyboru dolary albo ruble rosyjskie, dlatego że nie mogło być ruble naddniestrzańskie, bo Visa ich nie uznaje jako państwo Naddniestrze. No ale teraz jak podszedłem do bankomatów, no to okazało się, że jeden ma w ogóle przekreśloną Vizę i Mastercard, natomiast drugi, gdzie Visa i Mastercard nie są przekreślone, nie działa. Także niestety tego triku wam pokazać nie mogę, a to ciekawe dosyć. Natomiast to nie jest tak, że nie możecie pieniędzy tutaj z karty wypłacić. Jeżeli będziecie tutaj kiedyś z kartą, to możecie wejść do banku do środka z paszportem i wtedy możecie wypłacić sobie normalnie. Wymieniają wam na naddniestrzańskie ruble po ich kursie. A tu się mieści Bank Narodowy Naddniestrza, jeden rubel jego symbolem. Jesteśmy w samym centrum Tiraspola w tym momencie. Ten bulwar, który widzicie po tej stronie, czyli to, co teraz mijamy, to powstało jakieś 2-3 lata temu, gdy byłem po raz pierwszy w Naddniestrzu, jeszcze tak nie było. Także sporo się tutaj zmienia i trzeba jak najszybciej tu przyjechać, żeby zobaczyć jeszcze choć trochę postkomunistycznego klimatu. Tam z tyłu widzicie flagę rosyjską, one są rozwieszone wszędzie tutaj dookoła, o tutaj. Tu jest flaga naddniestrzańska, przepraszam. Te flagi rosyjskie są tutaj Okazji parady wojskowej, która mniej więcej w tym okresie ma miejsce. Paradę też wam pokażę. Cóż, no Naddniestrze nie ukrywa, że jest z Rosją związane związkami bliskimi i gorącymi. Naddniestrzanie czują się bardziej Rosjanami, no właściwie ruskimi niż Mołdawianami. Nawet czasami gdy używają słowa Mołdawianin, no to w ich języku brzmi to tak, jakbyśmy mówili, no niestety, ale w Polsce czasami jak się mówi Rumun, no to brzmi troszeczkę pejoratywnie, niesłusznie oczywiście, no ale tak jest u nich, gdy mówią Mołdawanie. Naddniestrze to kraj ludzi konserwatywnych, nie ma możliwości, żeby tutaj dwóch facetów publicznie przyznawało się, mieszkało nawet razem, przyznawało się do tego, że są gejami. Są tutaj pieczołowicie hołubione wartości rodzinne. No, muszyna to muszyna, da, понимаете. Dlatego też dziewczyny są bardzo dziewczęce, wyglądają często jak lalki Barbie, są bardzo atrakcyjne, piękne. No facet to facet, nieważne, może tam być z brzuchem, może być grubszy. Ważne, żeby był silny, żeby dał sobie radę, żeby zarabiał pieniądze. To, że dziewczyny są ładne, atrakcyjne i kobiece i naprawdę sexy i wyzywające, dlatego że chodzą często w bardzo skąpych ubraniach, wcale nie świadczy, że są łatwe do wyrwania, mówiąc kolokwialnie. Roman, który tutaj, u którego było w ciągu ostatnich paru lat kilkuset obcokrajowców, mówi, że żadnemu nie udało się na jedną noc wyrwać dziewczyny. Są one bardzo konserwatywne i po prostu trzeba się z nimi więcej pospotykać, żeby cokolwiek się wydarzyło. O proszę, napis w jedności z Rosją. Natomiast jeszcze parę słów o tych dziewczynach, które tutaj są. No muszę przyznać, że poza Ameryką Południową, a właściwie Wenezuelą, to Naddniestrze to jak dla mnie kraj, gdzie są najpiękniejsze dziewczyny na świecie. Kraj, sam powiedziałem kraj, no ale wiecie, skrót myślowy. Być może chodzi o to, że jest tu mieszanka różnych genów. Są tu geny Rosjan, Ukraińców, Mołdawian. No nawet paszporty sobie tutaj wszyscy wybierają tak jak chcą. Właściwie każdy może dostać tutaj jeden paszport z jednego z tych trzech państw. Klasyczna Łada. I mołdawska restauracja Andy's Pizza z tyłu. Dlatego też prawdopodobnie w związku z tym, że jest tu duży miks genów, no cóż, głowa przeciętnego mężczyzny lata w lewo i w prawo. Kobiety są tu piękne, a sierpy i młoty wszechobecne. Centralne miejsce Tiraspola i najczęstsze miejsce spotkań, pomnik Suworowa, a tam data 2 września, czyli data powstania Naddniestrza. Minęło właśnie 28 lat. Tutaj jest wielkie przejście przez pasy, jak przystało na ogromną metropolię. Na koniec największa atrakcja Naddniestrza, którą każdy, kto tu przyjeżdżał, pewnie widział i robił sobie przy niej zdjęcia. Czołg. A zaraz obok niego kapliczka, czy też cerkiew, mi osobiście przypominająca butelkę koniaku Kwint. Pomnik nieznanego żołnierza i poległych w wojnie o Naddniestrze. O wolność Naddniestrza. Tutaj pali się wieczny ogień, a tutaj są groby poległych, niektórych poległych w wojnie o wolność Naddniestrza. Jak widzicie, daty śmierci to jest 92 rok. Kwiecień, marzec. Kwiecień 92 roku. Co za paranoja, że w 92 roku dochodziło do takiej wojny, gdzie zginęło około 1000 osób, z tego co pamiętam. No ale w sumie, jeżeli niedawno dochodziło do wojny między Ukrainą a Rosją, a wtedy jeszcze mniej więcej miały miejsce Bałkany. Obrońcom Naddniestrza, którzy zginęli w latach 90-92. A tu chyba są wszystkie nazwiska poległych w tej wojnie.
Nie zdziwię się, jeżeli nastąpi atak trolli na mnie w związku z tym, że mówię, że Naddniestrzanie walczyli o swoją wolność. No ale tak jest. Ja naprawdę byłem tutaj wiele razy i w Mołdawii wiele razy i oni nie czują się Mołdawianami, nie chcą mówić po mołdawsku. A Mołdawia ogłosiła wtedy, że będzie wprowadzony język mołdawski obowiązkowo. Przynajmniej tak mi mówią tutaj. Prawdopodobnie, znaczy na pewno Rosja maczała w tym palce i nakręcała ich przeciwko Mołdawianom, no ale jeżeli mówi się danej nacji, że nie będzie mogła mówić w swoim języku, tak jak błędnie moim zdaniem zrobili Ukraińcy ze wschodem Ukrainy, że zmieniają język na siłę. Gdy byłem w Dniepropietrowsku, gdzie wszyscy mówią po rosyjsku w kinie, to film był po ukraińsku, ja nic nie zrozumiałem, ludzie no rozumieli, no ale to nie jest ich język, oni tam mówią po rosyjsku. No to tak się traci część swojej ludności. Tak się traci swoich rodaków, którzy po prostu mówią w innym języku. I tyle.
Под лаской плюшевого пледа вчерашний вызываю сон. Что это было, чья победа? Кто побежден, кто побежден?
Здравствуйте, ребята. Za mną fajny, klimatyczny budynek. Jedziemy dzisiaj na plażę Liman, tak się nazywa, w okolicy Tiraspola. 15 minut drogi. A tu fajny Moskwicz chyba, tak mi się wydaje. Natasha, do you know how much costs 1 meter of apartments here, more or less?
One room, like 30 square meters, cost like 12.
$1,000.
Without, yeah, sure, without renovation. With renovation, it would be like few more.
Oh, wow. But euro remont.
Евро ремонт, yes.
Так и не знаю, победила ль, побеждена ль, побеждена ль.
On na zaszczycie stoi.
A widzisz, że w Tyraspolu takiego nie ma. To jest miejscowość, która była stworzona, najpierw była fabryka ta,
Elektrownia.
elektrownia, tak, a później oni zbudowali tutaj mieszkania dla tych pracowników i to wyrosło tak, że ono stało rosnąć, rosnąć i teraz to jest Dniestrowsk.
I dlaczego jest tutaj plakat rosyjskiego polityka z Rosji?
Bo bardzo wielu ludzi mają paszporty rosyjskie i mogą tutaj głosować na nich. Ostatnio
Przegłosowali?
przegłosowali na Putina 97% Rosjaninów, którzy tutaj mieszkają. 97.
Czyli Putin jest tu jeszcze bardziej popularny niż w Rosji.
No nie, no tak, można tak powiedzieć, można tak powiedzieć. Ludzie po prostu nie poszli do wyborów, a poszli tylko babci, a babci to oczywiście, że będą głosowali na Putina. No i 97% babci albo starych ludzi, czyli starych ludzi, poszli po prostu
No tak. Zagłosować na Putina.
zagłosować na Putina, tak.
Wszystko jasne. A teraz jesteśmy pod jedyną siecią supermarketów w Naddniestrzu, czyli szerifem należącym do Guszana, czyli takiego polityka.
ABC, tak.
Te sklepy są całkiem fajnie wyposażone.
Tak.
$1 to teraz ile rubli?
A $1 to 17, no tak, to jest 1 dolar.
16,50 kosztuje $1. Możecie zobaczyć ceny. O, piwo. Ceny alkoholu najważniejsze. Wielkie 2,5 litrowe piwo.
Tak?
Stary, taki ser można kupić, on kosztuje...
Nie napisane, nie jest napisane.
Taki ser chcesz kupić? Ile on to ma kilogramów? 8?
No raczej go nie przywiozę w podręcznym bagażu do Polski w tym.
8, ale to nie jest napisane.
No proszę, polski produkt, polskich produktów jest sporo w Naddniestrzu, spotyka się.
Tu produkty Hortexu to też chyba z Polski są. Prawdopodobnie. Coś, co ja uwielbiam tutaj na wschodzie, to są te sosy. Są pyszne. Różne. O wiele większy wybór jest różnych dodatków do mięsa niż u nas.
Idę do koniak.
Roman, a możesz znaleźć najtańszą możliwą wódkę i mi pokazać?
Gumkę!
Wódkę, wodku.
A, <laughs> tak, dobrze. Gumkę. Najtańszą.
Tak, jakąś taką najbardziej dziadowską.
No to jest dziadowska, czy to jest wodka ruska? Russian vodka. Wygląda to pięknie i to jest tanio, to jest 15 rubli, to jest, czyli mniej niż dolar, to 3 złote.
Ale jest tania. Mniej niż dolar. No, czyli można powiedzieć 3 zł 50 kosztuje pół literka. A koniak to jest narodowy alkohol Naddniestrza, prawda?
A koniak to jest dumność nasza, tak, że... A Queen to jest fabryka, która w centrum miasta się znajduje. Chyba ten dobry jest, ten Dojna, mi się to bardzo podoba. 88 rubli, ale ma on 9 roków, 9 lat, XO.
Lat. Ogólnie wszystkie te produkty są Kwinta, prawda? Te koniaki.
To wszystko Queen, to wszystko, nawet wódka jest.
Ale z tego co widzę, na górze są takie za 3,5 miliona za taką baryłeczkę, a 3,5 miliona to nawet...
Ale mi się wydaje, że tam...
Nie, przepraszam, 3,5 tysiąca.
Wiesz co, ale tam jakość jest taka dobra, że mi się wydaje, że tam różnicy bardzo się nie poczujesz. Nie znajdziesz.
Najtańszy koniak to który będzie?
Najtańszy będzie... A, no to jeszcze <laughs> możesz pokazać, że oni teraz robią whisky, tak się napisane jest, 24 rubli, ale syf, no wiesz, no śmierdzi, bardzo śmierdzi.
Aha. Rozumiem, rozumiem. O.
I z tych najtańszy jest 24 rubli.
Trzyletni koniak.
Trzyletni koniak, tak.
Niezły klimat przemysłowy, obok którego jest jezioro.
No i idziemy nad jeziorko. Liman. To jest typ jeziora podobno. Jakoś się to pewnie tłumaczy na polski, że i tak to napiszę na dole. Piwo na rozliw. Nie mogę snimat? Plaża Liman nie była najbardziej porywającą ze wszystkich plaż, jakie dane mi było widzieć w życiu, dlatego po dotarciu tam od razu zacząłem się rozglądać za tym, co by tu można było zobaczyć albo nagrać. Wtedy zobaczyłem te domki. Idziemy zobaczyć jeden z tych uroczych domków. To były domki wbudowane dla robotników chyba kiedyś, co?
Dla robotników, tak, żeby odpoczywać to tak.
Poprosiliśmy tą panią, czy nie mogłaby nam wynająć domku.
Mogу, да?
Powiedziała, że nie może wynająć, ale jak chce, to może nam pokazać, jak chcemy nagrywać.
Посидеть спокойно.
Także luz, idziemy, pokaże nam. Wow, jaki hardcore tutaj jest.
На 4 часа мы вам заплатим.
I śmierdzi, szczerze mówiąc, kupą tu. Ale to dlatego, że toalety są pewnie, tak myślę.
Да.
Taki klimat.
А, если у вас такое есть, то давайте. А может он...
A. Woda do umycia się. Dla mykwy, da? Dla, żeby umyć się, da.
Я поняла, да, здесь тоже, чтобы воду набрать.
No нет, я просто, я имею такой на YouTube, имею такой канал, можно сказать.
Поняла.
Я себе снимаю жизнь, путешествую.
Жизнь в Приднестровье.
Сейчас Приднестровье, но я путешествовал в Венесуэле, тоже в Азии, во многих странах.
Ага. Отлично.
Slamsy, tak.
Winogronka i eternit. <laughs>
Видишь, какой у меня домик? Ну, немножко беспорядок, то у меня рука в гипсе. Вон виноградом сейчас угощать вас буду. О, еще и я разверну. А молдавский нет.
Nie.
Плюс 373.
Да. No.
No domek taki, że trochę ciasno tam, także bez sensu tam siedzieć. Ale tutaj widok jest super.
Roman.
Co?
Co to jest?
To znaczy klimatyczny. Mogę tam wejść po tych schodach?
No możesz, tak.
No powiedzcie mi, że te psychodeliczne rysunki jak Wielki Zajec to nie jest ruska domena. Spójrzcie na to.
No tu kolejny. To chyba jeden i ten sam malarz robił. Jaki klimat. To miejsce jest niesamowite, jaki tu jest klimat destrukcji, socjalizmu, byle jakości, metalu, przemysłu, wypoczynku, zmęczenia i wszystkiego w jednym. A jeżeli tak wypoczywali robotnicy, to jak musiała ich praca wyglądać, w jakich oni warunkach musieli pracować? Szczerze mówiąc, myślałem, że to już koniec nagrywania na ten dzień i postanowiłem pójść na plażę pić koniak. Los jednak wybrał, że miałem pić wino. Budżet panorama.
Ой.
Девушка, здравствуйте. А, о, ага. Я смотрю, значит, или дочка, или сестра.
Вот.
Сестра, ну, извините, извините.
Знакомы просто все.
Szedł znajomy pani, która pokazywała nam dom i zaprosił mnie, powiedział, że pokaże mi pejzaż.
Пейзаж, пейзаж, иди сюда, пейзаж. А тебе интересует, как красиво в домике, примерно, да?
Почему нет?
Давай, иди сюда. Иди сюда, сейчас покажем. Братан, ты обратился правильно. Нина, он обратился правильно ко мне. Молодец. Рыжий! А ну, сфотографируй его. Это наш человек, вот он. О, о. Это рыжий, рыжий. Это с меня Норвегии. Так, тихо, тихо, тихо. Не ругайся только, только не ругайся.
Привет. Привет, здравствуйте.
Здравствуйте. <laughs> Hello, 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 надо говорить.
Bartek. А, да, конечно.
А, да,
А кто так, братан, ты чё?
Все нормально.
Все нормально, давай. Это мы живем так здесь.
Вау. Здесь как в доме. Потому что это дом на воде, да?
А хули ты хотел, да?
Конечно, конечно. Это как квартира. Видишь, какая красота. У Миши мы еще тут не были.
Wow, tu pokoje normalnie.
Ты слышишь?
Да, да.
Tu lodówka, a tam?
Иди сюда! О, рыба, рыба! Смотри.
Wow.
А, шнапс, шнапс, шнапс.
<laughs>
В морозилке один хуй рыба тоже. Видишь, рыба. О, иди сюда дальше.
Миша, не ругайся.
И вот панорама здесь. А?
Вау.
А, вау. Сейчас будет вау дальше. Дальше будет вау. А стакан вина ты пьешь?
Да, я еще много не пил сейчас.
Если много не пьешь, то ты тогда пьешь.
Нет, нет, нет. Сегодня я пью каждый день, но сегодня только трошечkę выпил.
А. Хорошо, сейчас пойдешь со мной. Сейчас пойдешь со мной, подожди.
А сейчас вы увидите очень, Украину даже увидите.
Пошли, пошли, пошли. Там вот, идем.
Там Украину даже увидите.
Там не пляж.
Здесь граница близко, да?
Да, с Пантелейской стороны увидите даже Украину.
Братан, здравствуй. Не обижайся, что я так грубо.
Граница, вот там граница уже.
Да, все нормально? Все, давай, не обижайся. Блядь, Макар, бутылка джин.
Ай, давай, давай.
Сейчас я пошлю Игорька.
Сейчас увидите Украину.
Игореша! Быстренько сходи бутылочку с вином возьми сюда, быстренько. Там, где начато у меня. Скажи, тетя Зина, дядя Миша сказал бутылочку вина быстренько.
А что я?
Тут.
А вы здесь руководите всеми квартирами?
Сейчас поищу.
Да, у вас ключи до всех.
Не, у него нет.
Это мое личное.
А, частные, понимаю.
Миша, да, да, Миша.
О, kurde.
А? Давай ты снимай, как оно.
Rybki się suszą.
Слышь, снимай. Снимай. Короче, будешь должен мне. Короче, Кока-кола будешь должен мне. Для приличия. Серж, Серж, здорово, Серж.
Вот смотри, смотри, вот там Украина уже.
А ну махай. Этому норвежцу махай, сюда
Вот там Украина.
Это все Украина.
махай.
Вот это уже Украина.
Украина.
А, интересно.
Вот там, да. Вот там уже граница, вот.
И мы живем на этой только рыбе. Больше жрать нас нечего. Вот, ну,
Эй, да, прямо, Миша, не говори такое.
Я знаю, что я знаю, что нет.
<laughs> Братан. Сейчас увидишь, вот сейчас увидишь, сейчас увидишь.
Молдавана в гости не заходит, пока стакан вина не выпьет.
Ты пил стакан вина?
Еще нет.
Сейчас будешь. Сейчас, снимай.
Посмотри.
Снимай. За счет этого лимана мы живем, ловим рыбу и вот живем за счет рыбы. Если не эта рыба, мы бы сдохли с голоду, сдохли в Приднестровье, сдохли.
Да. Да.
И почему неправда?
Nie, to takie żarty, to nieprawda.
Как это называется?
Правда, это чисто правда.
Экран или телевизор? Как он называется?
Это окунь и красноперочка пока идет.
Нет. Как он называется?
Рыба — это фосфор, это ум, это мозги.
Не
А все, что не хватает нам, мы то и любим.
Смотри, какая хорошенькая. Ты видишь?
Снимай.
A сколько дней сеть нужно там, чтобы столько рыб было?
Вот утром поставил в 11 часов, сейчас снимаю, вроде нормально все. Иначе она сдохнет и пиздарики мне.
Да, да, да. Вода горячая, она умрет.
Вот. Чтобы не было дубовой, надо снимать.
А,
Сдохнет.
Стаканчики помыты.
Wino. Это wino покупается, да?
Видишь?
Нет, это он лично его.
А, домашнее, понимаю.
Братан, обрати внимание.
Лично его этот самый стакан.
Опа!
Вино.
Роман мой друг от 2012 года.
А,
Я первый раз приехал в Приднестровье, да.
сюда. Да?
Смотри, как он разговаривает.
Мы Tiraspol.
My friend. Так, девочки, мальчики, а ну быстренько.
Будет? Ну давай.
My friend, давай.
Na zdrowie, na polską na zdrowie.
Давай, давай.
На здоровье.
У нас А у нас тоже.
У нас то же самое.
Пицца на то.
Щице на тошпе молдовнешти.
Sicy na toż.
Да.
Я был в Польше.
Dawno.
Шемаш.
А у меня он
Машины, машины. В Шецене.
Привозил.
перегнал машину.
Да.
А, понял.
Меня останавливала полиция, я с ними разговаривал, вот как вот с ним, я понимал их.
Он вкусное вино, да?
Да.
Он
Они почти по-русски разговаривают.
Нет.
сам делает.
А я хочу обратиться к польскому народу и брать тебе, что не дай бог какой-то конфликт, вам придется, полякам, пиздец.
Тихо, не говори просто так.
Пиздец.
Понимаю.
Знаешь почему?
Не говори так.
Потому что Красная Армия для вас создала, блядь, государство.
Они понимают.
Красная Армия. Раз. Во-вторых, эти земли, если, не дай бог, Россия с Германией где-то что-то, полякам пиздец, потому что вы с американцами, вы сейчас вась-вась. А так как Россия в мире сильнейшее государство в мире, сейчас в данный момент она сильнейшая. Америка это жопа. Америка это вот она, жопа. И дай бог, что было так хорошо. Но все, что вы делаете в Польше,
Работает, вон она там.
Да, конечно.
это неправильно.
Ты же профессионально.
Потому что самое большее для вас Россия сделала.
Я не вижу, я вижу.
Она соединила Польшу в кучку. И если будете вы все нормально с Россией, то она вам вернет Галицию назад.
No нет, не только, потому что Советский Союз, когда был, да? Они убили 30 тысяч польских офицеров w Katyniu.
Помнишь, да?
В Хатыни,
Катыни?
W
ну да, было,
Так Катыни что,
Katyniu, да?
да.
русские? Не русские?
Не спорю, Хатыни, да.
Нет.
Не, мы замочили.
W
Немцы?
Да.
Katyniu нет, это Россия.
Да, в Хатыни, ну так они же предали Красную Армию. Не, подожди.
Нет, to było tak. Потому что Поляки победили с большевиками в 20 году. Потом Советский Союз, они убили 30 тысяч офицеров, там в тыл
Лезь, да, мы. Да, мы.
Но они ж предали Красную Армию.
головы стреляли.
Предали российскую Красную Армию.
Кто?
Поляки?
Как? Когда?
Ну, вот тогда, в то время они предали, поэтому их уничтожили. Я чистый молдаван с польской фамилией.
Ну да.
Я ворский.
Польская, польская.
Я отвечаю, что, как Невский сказал, кто с мечом придет к нам, от меча погибнет.
Ну да. Так.
Как вы пришли? Не, подожди, как вы поляки пришли? 30 тысяч те офицеров. Как вы пришли? С мечом пришли?
Но нет, когда?
Тихо. Как они пришли? Они пришли с мечом?
Но нет, нет, потому что Риббентроп-Молотов, да?
Да.
Они договорились. И Польшу поделили.
Да.
И в 39 году.
Давай, братан. Ванна здесь. Не ванна, а душевая, туалет. Это кухня. Холодильник, все новое. Иди сюда. Пожалуйста, здесь. Да.
Historia skomplikowana bardzo.
А история вернется, когда братья это славяне.
No ale to bez wojny nie będzie. Wojna нужна будет.
Не спорю, не спорю. Слышь, но мы доброжелательные люди. Мы любим поляков.
100%.
Пожалуйста, вот. На.
Но если бы американец приехал.
Не принял бы. Я не принял.
Серьезно, серьезно.
Вот, крест. Спать вопросов нету. Но за столом.
А, до своего дома пить. Понимаю.
No. Потому что американцы это пидорасы. Братан, а мне нравится моя колонка.